Expedition. Kurczę. No niby by mi się to przydało, ale wiecie co, i tak to jest tanie strasznie, to sprzedam. Znaczy, zrobię. Sprzedawanie to jakieś 30 tysięcy z tego. No wiem, że zawsze to coś do przodu, nie? Ale <clears throat> bardziej mi się opłaca to chyba zrobić w geny. O Boże. Ja pomyślałem, że to w grze, a to za oknem. Ciekawe, czy to słychać w ogóle. <clears throat> Mam nadzieję, że nie, bo... No, 9:00. Tak po prostu sprawdzam, bo nie wiem, siedzę sam w domu i jestem ciekaw, która godzina po prostu. W ogóle jakie to jest ładne. Cała wyspa jest w ogóle ładna. 44 tysiące na sekundę. 44 tysiące na sekundę. 20 tysięcy idzie za power. Science Center. Właśnie Science Center. Ja ostatnio coś słyszałem o tym. Expedition to no właśnie Science Center. Co tu trzeba?
This is a side hustle that we should get behind.
No chyba jednak nie to. Ale dobra, nieważne. Construction additional viewing gallery and platform in order to dinosaur will sleep. Dobra, nieważne. Science Center. A tutaj trzeba mieć taki ten po prostu.
A to dobra, to jest chyba nawet łatwe. Tylko że trzeba dinozaury trochę podkrywać. Nie mam tutaj ludzi.
So you've got dinosaurs your guests want to get up close and personal with.
No dobra, nie musisz mi mówić.
The thing is, they can't.
Chyba wiem.
Construct facilities to increase visibility and keep visitors the right side of the safety glass.
Dobra, skończyłeś? Dziękuję.
Our guests come first and foremost to see the dinosaurs. Well, more precisely, to be a little afraid while seeing dinosaurs. And with these viewing galleries, we're giving them what they came for. You can take credit for that.
Super, że każdy już skończył gadać. Gadu, gadu. Prawda, nie lubię, bo powiedziałem w ostatnim odcinku, że... Znaczy w tamtym odcinku, że jak oni będą coś mówić, będę siedział cicho, żebyście słyszeli. <clears throat> Może ktoś z was zna angielski i sobie, nie wiem, posłucha, o czym gadają. Bo niestety nie da się ustawić, żeby mówili po polsku. Nie ma takiej opcji. Tutaj są bagna. Takie. A właśnie, jak tutaj powiększałem im teren, tutaj żeby mieli co... Tutaj by było im lepiej chyba to postawić. No, ale nieważne. Tutaj mają dżunglę i tutaj mają taki plac, żeby mogli poobserwować. Znaczy dżunglę, no... No, las, o. Wow, wysłowiłem się po raz pierwszy. Jak tam Hammond Creation Lab. Lab. Ile ty kosztujesz? 550 tysięcy. A co jak on się jeszcze nie wykluje? Bo ten... A co jak nie wyjdzie wykluwanie? To stracę, no, 550 tysięcy. Super. I mam takie pół na pół. Znaczy niby mam 50%, 51% na wyklucie, ale ja...
A teraz pokażę wam coś, co bardzo bym chciał posiadać. Tu. No faktycznie. No były tam takie dinozaury. Ktoś to w ogóle pogląda. Gdzie to było? O tu. Indoraptor. Ale wiecie, mi się wydaje, że Indominus jest tak lepszy od Indoraptora. Tak naprawdę w tym odcinku za dużo nie zrobiliśmy, bo idzie to strasznie powoli. Dobra, tego raczej dzisiaj nie zrobimy, więc nie wiem, postaram się wykluć go. Jak się uda, to się uda. Będzie super. Mam tego, wybudować hotel. Nie wiem, czy mi się uda. Ile ja ze sklepów dostaję? 153 tysiące. O, 205, super. A fast food?
Dig teams, please report for dig site selection as the helicopter is standing by.
O, dobrze. Fosil. A tego nie można sprzedać. A tego nie mogę wykluć. Dobra. Ja wiem, trochę to dziwne. A wiecie co, że jeszcze pokażę wam, jak to wygląda. Kolejny odcinek, kolejna jazda autkiem. Nie wiem już nawet, ile ten odcinek trwa. Pewnie niedługo, ale może długo.
Moim największym problemem jest, że ja nigdy nie patrzę, kiedy zaczynam nagrywać odcinek. I nie wiem, ile czasu to trwa. A nie chcę też robić strasznie długich, bo to się nie fajnie ogląda. Też nie mam o czym gadać na takich odcinkach, bo... Halo, ile to jeszcze będzie się robiło? A, już. O, <laughs> musiałem. Taki dumny idzie. O, jak ryczę, to dopiero powinienem dużo... Co? Dobra. Dobra, już się nie męczę. Triceratopsie.